Jak, jak wy sobie wyobrażacie swoje wesele?
O ja.
Ja, ja.
Proszę, proszę bardzo.
E, żeby była duża sala, duż, e, by konfetti wyskoczyły z boku, jakoś taki duży ciasto czy tort.
No i znowu, znowu to jadą.
E, żeby było go, dużo gości, rodzina, dużo no, szampana. No i żeby były jakieś y, śmieszne konkursy.
Kto jak jeszcze sobie? Mhm, do fajnie, a ty jak sobie wyobrażasz swoje wesele? Kiedyś?
Ej, jakby było wielki tort o rozmiaru sto tysięcy, więcej gorzoły.
Mm. To taki wielki, to taki wielki tort.
No.
Mhm. Czekaj, Nadia. To taki wielki tort.
Aż do, tak, aż do sufitu.
Aż do sufitu. Mhm. A ty sobie, Nadia, jak wyobrażasz swój to- jak swoje wyobrażasz sobie swoje wesele?
Ja wyobra... Ja wyobrażam swoje wesele mm, sobie na Hawajach z takim tortem, z takimi fajnymi zabawami, na przykład jak granie w piłkę w wodzie, surfowanie, na przykład. No i żeby był tort z napisem I love you.
Powiedzcie mi coś takiego, jak sobie wyobrażacie życie po weselu? Może, może ty, proszę bardzo.
E, że mąż nie będzie zmierzły i tego, że będzie fajnie po ślubie.
A powiedzcie mi, a w ogóle powiedzcie mi, skąd się biorą dzieci? Może ty, proszę bardzo.
No, ja tego nie wiem.
Ty tego nie wiesz, a kto wie?
Ja wiem, ja wiem, ja.
Proszę, powiedz mi.
E, najpierw jest mały robaczek, a potem rośnie, rośnie i rośnie.
Aha, i wtedy powstaje dzidziuś, tak? Mhm.
A, a moim określeniem jest takie, że bocian przynosi, że najpierw to dziecko w brzuchu kobiety rośnie, rośnie.
Proszę, a ty?
Jest najpierw takie malutkie i jest połączone z mamą pępowiną. A, i, i później rośnie, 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 a później się kupuje dziecku rzeczy. I później to dziecko wyrasta, na przykład ma trzy latka, to wtedy jest takie już bardziej wyrozumiałe. Na przykład, że już nie płacze, ale nosi pampersy, czasami płacze. No ale no to jest moje określenie, żeby też się bawiło na placu, jak zbudujemy dom.
Dobra, to ja bardzo wam dziękuję za wywiad i życzę wam naprawdę fajnej zabawy, miłej imprezy i żebyście, żebyście się fajnie bawiły i wszystko, i dziękuję bardzo.